Kasiu, teraz z tego niezwykle przyjemnego tematu, tematu macierzyństwa, chciałabym przejść do nieco bardziej głębokiego, czyli tematu hejtu. Ty raczej jesteś lubianą osobą w mediach, ale czy masz na przykład jakiś w ogóle pomysł, jak z tym hejtem walczyć?
Trudny temat dla mnie, dlatego że nie spotkałam się z hejtem ostatnio, tylko żyję z nim na co dzień od 18 lat, odkąd trafiłam do obsady serialu M jak miłość. Dzisiaj bardzo dużo czasu poświęcamy na hejt ze strony internautów i osób, które nas oglądają. A ja widzę to nieco inaczej. Te osoby dzisiaj sobie pozwalają tylko i wyłącznie dlatego, że wcześniej osoby z imienia i z nazwiska rozpoczęły ten cały proces. Jeszcze do niedawna na antenie telewizyjnej były programy, gdzie dziennikarze, zasłaniając się swoim fachem dziennikarskim, bezczelnie nas po prostu hejtowali, używając najgorszych epitetów i krytykując nas za naszą pracę zawodową, wyśmiewając wręcz i pobierając za to wynagrodzenie. Dzisiaj wielki big deal, że w ogóle jak to hejt, hejt, hejt. Zwróćmy uwagę, najpierw zacznijmy od siebie. Jakimi my jesteśmy ludźmi, na ile my sobie pozwalamy. Nawet do dzisiaj niektóre tytuły są tak zaczepne i tak po prostu już warunkują komentarze internautów. Sami gdzieś prowokują to wszystko, a potem jest nagle zdziwienie, że dzieją się straszne rzeczy, że młodzież nie wytrzymuje ciśnienia. To przyzwolenie poszło od góry, samej góry, od dziennikarzy, którzy, tak jak mówię, no, z imienia i z nazwiska, przynajmniej moją osobę po prostu gnębili, bo ciężko nazwać to, <laughs> żeby było inaczej. Więc ja bardzo wiele czasu poświęciłam na to, żeby ułożyć to w swojej głowie. I gdyby nie fantastyczna rodzina, która mnie zawsze wspierała i którzy mi dodawali skrzydeł, myślę, że dzisiaj mogłoby mnie na przykład nie być na takim super evencie, bo nie miałabym wiary w siebie.
Czy nie wydaje ci się, że właśnie w naszym dzisiejszym świecie wszystko jest już tak pokazane, że ludzi mało co szokuje i właśnie dlatego szukają tej sensacji?
Ja wiem, że za tym wszystkim stoi biznes i stoi klikalność i stoją pieniądze i wszyscy ci, co uważają inaczej, są po prostu naiwni. Jakby gdzieś poniekąd to rozumiem, usprawiedliwiam w ten sposób, że to jest branża i jestem w tej branży i muszę się z tym liczyć. Wszystko pięknie, fajnie w momencie, kiedy cokolwiek te newsy ocierają się o rzeczywistość. Ja mam wrażenie, że dzisiaj one nawet nie leżały w okolicy, tylko gdzieś po prostu są wyssane kompletnie z palca. Wydaje mi się, że sytuacje mocno teraz się zmieniły, ponieważ bardzo wiele osób medialnych zdecydowało się na procesy. Zgłosiło sprawę do sądu, sąd przyznał im rację, poszły grube odszkodowania i jakby temat został nieco ucięty, ale mleko się wylało i to, że w mediach temat się ucina, nie znaczy, że on w społeczeństwie przycichnie. Dzisiaj w dobie social mediów wszyscy są bezkarni, są anonimowi, mają poblokowane konta albo robione konta tak zwane ghost, czyli takich, których w ogóle nie ma.
I jadą po bandzie, nie mając jakby żadnych konsekwencji z tego tytułu. Ja liczę w głębi duszy, że wejdzie jakiś zapis w ustawie, może jakiejś, że będzie po prostu taki język karany i że ci ludzie będą w jakiś sposób namierzani, bo to szerzy ogromną nienawiść i jak widać po ostatnich doświadczeniach i wydarzeniach podczas finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, jaki może być tego finał? No słuchajcie, jakby najwyższa pora, żeby się opanować i chronić młodzież, bo my, dorośli, ukształtowani ludzie, jakoś sobie damy radę, ale ci młodzi ludzie, którzy są wystawieni na taki hejt, ze swoją wrażliwą duszą, małym doświadczeniem i często brakiem wsparcia w postaci rodziny, no, tak nie może być.